Przepraszam, że ciebie przestraszyłem. Przepraszam cię, Duke, pomyliłem stajnię. Teraz to już nigdy Potato Blaze nie zostanie wybrany.
A. A.
Duke, co robisz? Jurku, wiesz może, kto odpowiada za ten bałagan w studiu? Wrócimy do tego później, ktoś do mnie dzwoni. Halo? Duke, co tam u ciebie? Nie bój się, Duke, ogarnę wszystko. Jurku, pakuj sprzęt, jedziemy w teren robić materiał. Znając ciebie, Jurku, to gdyby w studiu leżały końskie odchody, to byś pewnie paskiem je zakrył. <laughs> No tak, cały ty.